Zobaczymy, jak będzie szło najpierw, wiesz? Oni mają 7 RC-ków chyba naliczyłem u nich.
O, i już mają
Dobrze. Gianta, w razie czego rotujesz na alfę, reszta, czyli tam Aragorn oraz Beast, siedzicie cały czas na C, możecie rotować na Bravo.
Alfa Echo.
Tak.
I nie zatrzymywać się na alfę, tylko lecieć na echo.
Cała reszta ludzi Charlie.
Chyba na odwrót.
Strona.
Tak, Boże, pomyliłem się. Od razu na alfę.
Gdzie szybki? Dobra, info z lornetki.
Charlie.
Alfa 5, 6 klonów, na C leci... No oni wszyscy na C polecieli.
Tak, no to nasza główna siła, 401 na Charlie idziemy.
Ok.
Mamy komandosów na E.
Mhm. Dobra, granaty, wbijamy się na to Charlie, panowie. <laughs> Ale ładnie tu idzie.
Uwaga, bo 200 jednostka też są granatnicy.
Tak, na Charlie chyba nas wypchnęli siłą. <clears throat> Walczcie o to Charlie.
To alfę bierzemy.
Sierżancie, gdzie podjechać czołgiem?
Proszę?
Gdzie podjechać czołgiem?
Uwaga, jety przy alfie.
Okej, Transit, ty grasz pomiędzy Echo Alpha, normalnie jety gracie pomiędzy Alpha Delta. Gianta, to rotujesz jakby co na Bravo, ja gram pomiędzy wszystkim. Sorry, myślałem, że gramy po klonach.
Ja, Echo Alpha.
Tak, tak, Transit, ty grasz Echo Alpha.
Jeden jet, Jeden jet leci teraz na Alpha Climber.
Dobra, to Charlie.
Ja już lecę na Bravo.
Dobra, Charlie trochę...
Jety na Charlie wrogie.
Kurwa.
Lorneta, jak sytuacja na Bravo, powiedz mi.
Red na alfę.
Red, jakbyś kogoś nie mógł trafić, to mów, to ja podbiegnę.
Na becie teraz się respią, ale jest do przejęcia.
Dzięki, Giantad. Nie mam szans, nie mam szans. Okej, TX siedzi na Bravo, odpuszczamy Bravo. Transit lecisz na Alfę, Giantad lecisz na Alfę.
Jakiś RCK jest z tyłu, Gregor jakiś. To jest na Alfie.
Mają czołg.
Wiecie tą alfę?
Chyba ta. Czekaj.
Znaczy tam jest jeden czołg, który nas dość mocno bije.
No tam jeden żołnierz.
Na tym lacie możliwe, że siedzi jakiś jet. Nie zdziwiłbym się.
Dobra, Alfa.
Mamy
Dobra, my zaraz Charlie przyjmiemy.
Okej, Alfa jest. Gianta, domykasz od ich spawna Bravo, Transit lecisz pomóc C. Transit po przejęciu C lecisz na Bravo razem ze mną.
Tutaj, bo Alfę tracimy.
Na Alfę polecę.
Tam przyleciały jety.
Dużo na Charlie jest.
Tam sobie radzimy, tylko czołg jest.
Czołg jakiś na Alfie.
Czołg na delcie.
Chyba pierwszy czołg, tyle.
I RC teraz na alfę.
Wleciało nas konfliktem.
Przy Charlie jest.
Dlaczego u nich Puszek, dlaczego u nich jest chain? Czołg na delcie.
A dlaczego u nas no,
Za ich wspomagać.
Fajnik zdrajcą.
Okej, jety poleciały na deltę.
Bez kitu,
Nie ma, szybko. Czołg na delcie oraz dwa jety.
401 Do delta.
Nie obronię delty.
Respcie się tam wszyscy po prostu, nie? Oprócz tych grup wyznaczonych.
Echo wroga.
Transit cofasz się na echo, transit echo.
Tak, wiem, wiem.
Uwaga, ej,
Beta do przejęcia.
Uwaga, ten syf co chodzi na alfę ostrzeliwuje.
Jakiś jecik by mi pomógł z betą? Bo zaraz się zrespią.
Ale spróbuj skąd trasę.
Czyste już.
Krok też jest na alfę, bo zostałem tu sam.
Tak.
No nie, kazałeś się cofnąć.
Nie, nic takiego nie mówiłem.
Nic takiego nie powiedział.
Nie, to powiedzieli ci inni, ale
Dobra, dobra, wywalone już, panowie.
Okej, który z jetów jest na delcie?
Ja.
To zostajesz na razie tutaj.
Dobra, mamy
Na alfę chwilę przebiega, ale na razie kontrolujemy.
Beta potrzebna pomoc.
Niech reszta próbuje pod Charlie cisnąć.
Ja ten-
Mamy deltę czystą.
Uwaga, bo nas ten gówno strzeliwuje to.
Beta teraz nie do przejęcia czołg.
Znowu tracimy deltę.
Dawajcie w tego ATC, ja jeszcze czołgiem pomagam.
Okej,
Tak, spróbuj wlecieć na górę tego czołgu i walić w kierowcę.
Jet leci Charlie.
Dobra, zabite.
Na spawnie są jacyś komandosi wrodzy, uważajcie.
Ciśnijmy ich trochę do spawna.
Czołg będzie potrzebny?
Trochę.
Teoretycznie mógłbyś mi betą pomóc.
Czołg przy delcie.
Dawaj Giant tą betę.
Dobra, wziąłem czołg.
Jezus, Charlie robią rusha na deltę.
Wszystkie jety, 401 lecicie na C, Transit lecisz na Deltę wspomóc, po Delcie lecisz na Echo w razie czego. Ja lecę na razie na Bravo wspomóc. Okej, Delta spory szturm. Odpuścić Bravo.
Czołg jeszcze jest.
Betę mamy.
Gianta cofasz na Deltę, Transit cofasz na Deltę, reszta jetów lecicie na C.
Dobra, a 401 główna niech szturmuje Charlie. Bo jest do przejęcia teraz.
Felix, mogę zrobić plec Charlie?
Dwa czołgi jadą na alfę, nie dam sobie rady.
Czołgi wyjechały, jeden jest obity już do połowy.
Zostało na delcie.
Jeden czołg obity do połowy wjeżdża na alfę.
Johnson, pójdź na Charlie.
Drugi, jeden ten czołg, który wjeżdżał, już nie wjeżdża.
Okej, brawo, wytradowaliśmy. Okej, Transit, zostajesz na razie na delcie. Jeżeli nic się przez chwilę nie będzie działo, lecisz na C. Główna siła jetów, lecicie na C. Jest dość proste do przejęcia, po prostu nawet pod konflikt.
Charlie się wlali.
Czy ja mogę
Nie,
To katak poszedł.
ten na BT?
A ile ich jest? Ja pierdolę.
Jedź Aragorn.
Na alfę, bo będzie leciał chyba teraz szturm.
Okej, Transit, uważaj, masz czołg na delcie. Masz też nasz.
Na alfę, cofnijcie na alfę.
Brawo, panie, przejąć C, brawo, brawo.
Dobra.
Okej, tak. 401, trzymacie CEA. W razie czego każdy z was się ma cofnąć na punkt, na przykład teraz się cofacie na alfę. Ja z transitem lecimy brawo. W razie czego też będziemy trzymać C.
Alfa
Wlali się bardzo mocno na A.
Na A?
Na A.
Alfa odbijamy zaraz.
To troszeczkę za mocno boty docisnęliśmy.
Pomoże ktoś z RC-ków? Dobra, nieważne.
My gdzie idziemy?
Transit, my lecimy na brawo, przypominam.
RC-ki idą na echo, to z ich strony.
RTR zostajemy na alfę.
Są na A. RC-ki są na A. Dawajcie,
Na RC.
Biega Delta, biega Alfa.
Czołg na E leci.
To się cofam.
Tam.
Echo tracimy. Trochę ich jest ogólnie na echo.
Ja się zaraz
I
RC-ki i jeszcze jakiś oddział ogólnie jest, dużo ich jest na echo.
A, komandosi na echo.
Giant, cofasz się na echo, Gianta lecisz na echo.
Tylko tam komandosi są, nie? Nie mam dużych szans.
Konfliktuję echo. Droideką.
Respcie się na echo, wszyscy.
Delta! Jeden komando
Beast oraz Aragorn Delta, fast, ja też tam już idę.
Tire, cofnij się na alfę.
Konfliktuję wam E cały czas.
Na alfę Helix.
Delta będzie safe zaraz.
Jeti, uważaj na tego czołga.
Echo ogarnięte względnie.
Zabezpieczone.
Czołg na delcie, uważajcie.
Delta czołg, a więc uwaga.
C, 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 C.
Jest pokój dość duży.
Fajnie, ale ragdoll.
Wejdźcie na deltę pod konflikt.
Nie ma czołgu.
Echo mamy opanowane.
Okej, brawo, nie ma czołgu, nie ma czołgu.
Leci szturm na alfę wszyscy. RC, wszyscy na alfę.
Charlie.
Beast, Aragorn, C, fast.
Ja tu wjechałem.
Konfliktuję C.
Tak samo.
A musicie się tu wbić.
Yeti, do przodu, nie stój tu.
Pod konflikt jety, pod konflikt jety, to co?
Ja wam konfliktuję droideką, wy się tu musicie wbić.
No, Porządku, złota rada.
Brawo.
Dobra, droideką. Spróbuję.
Pod konflikt, dokładnie.
Czołg jest na Alfie.
Co się dzieje z betą?
Dobra.
Echo.
Echo leci, panowie. Respcie się tam.
Nie ma.
I RCki nie wychodzić poza obrębu Alfy, macie na nim zostać.
A echo?
Jakiś bot na echo tylko chyba. Tak, echo jest czyste.
Na delcie będzie jeden klon na barku. Prawdopodobnie.
Mam jakieś szanse, żeby wejść na betę w ogóle?
Teraz, bo ich tam dużo strasznie.
No bo oni się tam wszyscy respią cały czas.
Charlie nam się wsypali.
Tak, nie gramy Transit oraz Gianta, lecicie na brawo. Reszta jetów jakby co się cofacie, ale gramy już luźno trochę.
Echo.
Nie ma sensu przebiec na brawo.
Ale się wlali Ja wam konfliktuję, ale musicie się tu wbić jakieś granaty czy coś.
Na echo się respcie.
Nie, nie, no spokojnie, nie tryhardujcie.
Ej, Bir, czemu ty jesteś na C, jak na Alfie miał być wszystkie RCki?
Konflikt
Charlie, Charlie pod konflikt, panowie.
Potrzebuję pomocy na Charlie.
Johnson na Charlie leć.
Ja też.
Droideką będę bronił.
Teraz nie mogę na Charlie.
A gdzie jesteś?
C idą RC-ki wszystkie.
Zajęty jestem.
Na C.
Lecimy deltę.
Jest.
Delta, Delta!
No to jest Bart jeden tylko. I ATRT.
To cofasz się na Delta, reszta RC-ków dalej C, Transit chodź na B.
No okej.
Ja już
Polecę na tą betę do was.
Czołg na Alfie wjechał.
Ale zaraz go nie będzie.
95%.
Bo ja go też oślepem walę.
RC-ki na Charlie wchodzą.
Powtarzam, 95% mamy.
No spokojnie.
Będzie za szybko na kanonierki.
No. Echo.
Nie, no spokojnie, już możecie się grupować przy Charlie. Tam będą kanonierki na ogrodach i ten.
Mam jechać
Ej, jety na C, jety my będziemy się zbierać obok farmy.
Komandosi na najbliższą
Wszyscy pod Charlie już.
Brawo panowie, do zera, teraz wygrać w pierwszym jest.
Tak.
Tutaj jest, że pierwsza minuta bez droidek, tak?
Macie ogrodzenie wyłączone na farmie.
Tak, pierwsza bez droidek zagramy.
Nie dajcie się zgnieść.
Uwaga na tym, na ogrodach są RC-ki wrogie.
Minuta panowie i wygraliśmy. Brawo.
Dobra, jest ładnie.
Czemu Valor u nas w składzie jest?
No! Kurwa!
Dobre pytanie.
Źle go dorzuciło.
Dobra, próbujcie wejść jeszcze. Jak najwięcej czasu.
Jest.
Trzeci resp. A ty i tak tu jesteś.
Dobra, kto bierze lornetę?
Ja mogę wziąć.
Trzeci.
50.
Trzeci!
O nie, za daleko.
Johnson, mógłbyś nie krzyczeć? Dziękuję.
Ja mogę wziąć puszek.
Dobra, to bierz. Lornetta, info i na jeden punkt lecimy, będziemy roamować.
O, Major Valor przyszedł.
My jety gramy, czekajcie, to będzie Republiki.
Tak.
My jety gramy pod oknami ich. Pod oknami albo gramy na środku, jak wam lepiej.
Dobra.
Limit gracza.
Komandosi na alfa.
Idźcie.
Lornetta, info.
A.
No to alfa.
Majorze Valor.
Major Valor przyszedł na kanał do nas.
A, dzień dobry, majorze.
Dobry, dobry.
Teraz są równo rozstawieni. Na środku macie dwa RC-ki i jeta.
Wchodzimy bokami.
Komandorze, można respa?
Próbuj.
No właśnie próbuję. O, jest, dobra, weszło, weszło.
Teraz możecie spróbować B teraz.
Alfę szturmujemy. Na razie.
Zaraz postawię bańkę na Alfie.
Się bańkę.
Już bańkę.
Środek mamy opanowany na razie.
Na alfie też mamy czysto już. Już się złamała 212.
Plecy na Alfie.
Generale Res.
W walce jestem. <clears throat> Za późno.
Ale rakietkę ładną rzuciłem.
Tyły, tyły, tyły.
Ta, uwaga na jety na tyłach.
Jet, jet, jet wleciał. Dobra, jeden jet leży. Drugi też.
No, ładnie panowie.
Oni dalej nie rotują z tego drugiego punktu.
Dobra, mamy A już chyba.
Tak na tyłach jeden.
Oznaczyłem wam jety.
No.
Kolejna fala jetów, ale wybijcie to i ten. I wygrywamy to.
Dobra, wszedłem bez droidek teraz pierwsza minuta.
O, akurat mnie zabili.
Równo siódma minuta, możecie brać droideki jakby co.
Ojoj, ale rakieta poleciało.
Nie, no bo...
Do 7 minuty żadnych droidek.
A.
Ola, gdzie ty jesteś?
W sumie przydałaby się jedna enta jonowa.
Dawajcie do generatorów.
Zaraz wezmę enkę jonową.
A ty nie masz pulfi?
Jestem teraz komandosem, musiałbym się zabić jakoś.
Ja wezmę tą enkę jonową.
Dobra.
Ja spadłem.
Siedzą na generatorach.
Plery chyba nasz snajper, a nie.
Oficerze sztabowy, osłaniam twoje tyły.
Nie no, strasznie tutaj trzymają te wejścia.
Tak.
Chyba nie będziemy.
No, bunkrowali.
Prawe dalsze wchodźcie, prawe dalsze. Kto wie, ten wie.
Droidek?
Nie, nie używamy.
Siódmej. Tak? Tak.
Zdejmuję tarczę z lewego reaktora.
Już możemy droideki. Prawe wejście jest trochę luźniejsze. Możemy nim wbijać.
Dobra, mogę teraz wziąć jonową.
To już droideki można.
Tak, już można.
Teraz tak. Generatorów chwilowo nie mam, ale nie mam bezpiecznej pozycji do... A nie, mają tarczę, dobra. Kurwa. Częściowo obita.
Nie, nie, nie.
Ma jakieś plecy.
Potrzebuję respa. Nie mam na czym się zrespić.
Puszak, spróbuję ci dać respa. Za
Mamy plecy tutaj serwerowni.
Dobra.
A Major nie gra z tamtą drużyną?
Jak widać, gra z nami.
Nie dam rady.
No widzę.
Faldires?
Faktycznie.
Może.
Dobra, jak znajdę dobrą pozycję strzelecką, to będę w stanie ten... A, nawet chyba nie będzie potrzebna. Enta.
Ja zaraz mogę tam dać.
Kurde, nie mam pozycji.
Shaggy res, albo komandorzy.
Puszak, spróbuję znowu ci dać.
Ja spróbuję przelecieć na tyły.
Dobra, nie da rady już teraz.
Nie mam.
Nie, teraz nie, dobra.
Zeti resp? Jaki?
Ej, respa mogę dać na tyłach reaktorów.
Czekaj, wezmę.
To się nie da.
Czekajcie.
Ludzie
Shaggy, czekaj, Shaggy, Shaggy. Respię się już, Shaggy.
Komandorze i Fald jeszcze, ja tutaj mogę dać. A dobra. Zniszczyłem parasole.
Zniszczyłem parasol, walcie, walcie w lewy.
Ja też. Ale postawili znowu.
Ja nie mam jak w ogóle dojść tam do tych tarcz, żeby je zniszczyć.
To muszą droideki wjeżdżać na plecy i respa dawać, bo inaczej się nie przebijemy, nie ma szans.
Może taka propozycja, żeby RC-ki spróbowały trzymać respa.
Ale oni się respią na sobie.
Znaczy właśnie też...
Nie, to jest useless.
Oni się respią na sobie.
To jest useless.
Ja bym mógł, można byłoby im ściągać bańki, tylko ktoś musi po prostu osłaniać snajperów z jonowymi.
Lewy, prawy jest otwarty, walcie do prawego.
Gdzie mogę respa?
Plecy na prawym wejściu tym skrajnym.
Oj, na środku będą plecy zaraz. Od respa idą.
Generale, raz się.
Już za późno.
Bańka na wykończeniu.
A gdzie ty jesteś?
Puszak, jak chcesz, to też jestem reaktora.
Mamy jakieś plecy.
Ej, bo jakieś zwierzaki tam robią nam syf na plecach.
Nie, ja się nie dam rady tym snajperem tutaj nic zrobić.
Gianta, coś tu się raz.
O, dobra.
Mamy ich na lewej stronie dwóch.
My przejęliśmy środkowy reaktor z tyłu.
Taki raz? Dobra, nie.
Nie, no.
Ale walnąłem. Magika normalnie.
Aj!
Znowu spróbuję wjechać droideką na plecy.
Ja już wjechałem.
To niech ktoś z teamu.
Kurde, nawet parasola jednego nie zniszczyłem.
Panowie, na plecach mamy jety, a nikt nie strzela.
Dobra, daję respawn.
Rozstawili kolejny parasol. Kurna, mędy same mają snajper.
Gianta teraz przy.
Ja pierdolę z tą
General
Nie mam do kogoś stres.
animacją.
Niech ktoś z...
Palcem.
Super.
Ludzie, poczekajcie z tymi droidekami i razem zraszujemy. Oni dostaną
Przejęli ten główny hall.
Hol,
Też tak uważam.
hol przyjęli.
Ale oni teraz wybiegli za główny hall, ich nie ma na regeneratorach praktycznie.
No to niech kto może, to się na mnie raz. Aha, też.
No, ja.
No, nie da się nawet droideką rozstawić.
No.
Przydaliby się snajperzy z jonowymi.
Właśnie problem w tym, że nie mam jak się rozstawić do strzału. Od razu mnie likwidują, jak tylko mnie zobaczą.
A dasz radę od tego prawego dalszego?
Się nie mogę rozstawić w ogóle.
Biorę jonowego, biorę jonówkę.
Od dalszego, od respa macie czysto.
Paldi raz, brawo. Lecę jonówkę już.
RC-ki przeklęte.
Puszczak, weź taka
Paldi res, Paldi res. Mam, dobra. Ja przejadę droideków w razie co.
Prawie rozwalony, nie ma baniek.
Dawajcie panowie, zaraz.
Chodźcie, bo ja wszedłem i robię syf straszny, teraz
Tylko Gianta, nie wyprzedź mnie, okej? Bo chciałem być w topce.
Nie wiem. A ja cię. Z i les.
Res.
Puszczak, ja wjeżdżam A ty się z jonowym.
Kola, kola, kola. Kola, wycofaj się.
Z kim się klepiecie?
Gdzieś wąsko.
Dobra, wbijam się droideką.
Ja z Helixem się wbijam.
Kurde, spadłem.
Dobra, jedna bańka leży. Druga leży.
Strzelać teraz.
Dobrze, końcówka.
O kurde.
Paldi res, Paldi res, Paldi cofaj. Paldi cofnij.
Puszek, zaczekaj.
Znowu nam wychodzą na główny hall.
Skąd?
Teraz Puszek, spróbuj.
Z lewego wejścia.
Z lewego, dobra, zaraz zobaczę.
Dobra, musisz to rozwalić.
A, weszli.
O, internet.
Weszło ich. Nie wiem, sam jestem.
Ale te zwierzaki są niezbalansowane.
Kola res, Leti res.
No,
Coś.
Nie mówcie tego głośno, 4-1.
Kio!
Ja
Resp.
Dobra, mam już, znowu mam pozycję. Tarcza leży. Możecie niszczyć.
Jestem za środkowym reaktorem.
A ja wjechałem tak, wykosiłem wszystkich tam, że hej. Nie wiem, czym się szczypiecie.
Oj tak ładnie. Oj tak było ładne strzelańsko.
Cholera.
O kurde, ile oni tam baniek.
Panowie z boku, z boku.
Tyle medyków mają?
Się z punktu wystrzelałem.
PNT jonowe muszą iść, bo to nic nie zrobimy.
Patrzcie, tak róbcie jak ja teraz. Oni nie wiedzą, co się dzieje teraz.
Patrz, tam brakuje.
Wygasiłem generator jeden.
To już trzeba punkt na ziemię zbierać.
Panowie, minutka nam została, nie mamy czasu.
Jeden generator jeszcze.
Jeden generator.
Kola, wycofaj się. Wycofaj się, Kola, bo respa potrzebuje. Ja, magister i Zeti.
Próbuję przejechać.
Właśnie to przejście byłoby dobrze, jakby go nie obstawiali, bo tutaj mam dobrą pozycję do snajpera.
Ja nic nie widzę.
Bańki leżą. No i oczywiście coś mi na plecy wjechało. Jet.
Zeti na szpicy może
Szaki resp jak możesz. Chyba na Foldi resp.
Nie mogę.
Nie mają bani.
Dobra, bez razu.
Bir.
Komandorze!
Dawać.
Dobrze, brawo jest!
Jest git.
Brawo panowie, mamy to.
Dobrze to było.
A ja jeszcze się w ostatniej chwili na topkę wbiłem.
Nie, no
Jestem bogiem.
Nie.
Jest wygrana.
Riz, zakosiłeś mi topkę praktycznie.
No słuchaj, ja jedną rakietą chyba 2,5 tysiąca punktów zdobyłem.
Dobra,
Ale i tak ładnie panowie, ładnie.
Ale nawet mi sobie drugą zabrał.
W sumie to moglibyśmy z nimi, tylko nie wiem, czy oni chcą.
Patrz,
Zapytać.
Poza tym wiele osób pewnie wychodzi.
A już można wyjść?
Można, można.